Jak chodzi tutaj o poruszanie się, e, zakres robót i tak dalej, to będziemy musieli jego słuchać, nie?
No i chcemy go posłuchać. Dzień dobry, panie kierowniku.
Dzień dobry.
Witam.
A ja już daję wszystko.
Ja, Jacek Sowa.
Powie nam pan sprawnie, co tu się dzieje, tak?
Dzień dobry, Andrzej.
Jacek Sowa.
I co tu ma być, co tu ma się dziać, może tak.
Eee, no mamy inwestora, którego tutaj budujemy. Firma Jedność, Wschowy.
To jest osoba.
Tak. Nasza rodzima, Polska.
Tak.
Także no chcemy go wybudować, żeby tutaj działał.
Od kiedy inwestycja trwa?
Yy, od grudnia dwa tysiące zeszłego roku.
Zeszłego roku.
Tak.
Tak, od razu.
Będzie też od tej strony tu.
Jest drugi tam jeszcze wjazd, tak.
Tamten, tamten na początku.
Są dwa wjazdy na teren tutaj obiektu będą, będą docelowo.
Mhm. Y, tak, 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 no docelowo. Natomiast główny wjazd, panie Jacku, to będzie tam, gdzie jest, y, ale wejście to jest tam, gdzie
Główny tędy.
Wejście, tak, właśnie
szalunki mamy, nie?
Tak,
Tam
widzę, że tam jest
tu
masz takie schody,
wejście.
będzie główne wejście, tak.
widzisz, nie?
No, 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 no.
To tam jest główne wejście. Y, tylko że to będzie pewno na koniec zrobione, bo tam jest y, szkło, nie?
Tak.
Więc trzeba uważać, y, no.
A na samym końcu co tam jest jeszcze? Dla pracowników?
Pomieszczenia techniczne.
A.
Nie.
Kotłownia, ser, yy, sprężarkownia i takie rzeczy.
No, y, także tutaj na dole y, laboratoryjne pomieszczenia, y, socjale, do góry biura.
Mhm, mhm.
No my nie mamy za dużo ludzi w biurach, więc nie trzeba aż tak było budować na cały zakład dotychczasowy. Tak się zdarzyło, że jest w centrum miasta. No i ze względów logistycznych, tak,
W tej chwili macie w centrum, tak?
Wyregulować, nie?
Mhm.
tak, tak, w centrum,
By pasowało.
Czyli bez możliwości rozbudowy.
bez możliwości, nawet yy, cały czas dzięki władzom samorządowym mamy jakiś tam dojazd w miarę logiczny, ale jest to trudne logistycznie, nie?
Mhm, mhm. Jasne.
Zorganizować, bo jednak samochody ciężarowe w centrum, no to tak słabo, nie?
Mhm.
Natomiast tak, yy, produkcja pelet na snaki. Yy, właśnie pokażę, yy, jaki my produkt robimy. Yy, no dzisiaj cały czas proces budowlany chcemy zakończyć, panie Jacku, w sierpniu.
Sierpień.
Teraz?
Tak.
Tak jest, w sierpniu. Wszystko idzie dobrze. To są pelety, czyli wygląda jak makaron i to jest nasz produkt, który sprzedajemy.
Co to jest? Tak. To sprzedajecie?
Tak jest. Ale naszymi klientami siedemdziesiąt pięć procent to jest Unia, eksport.
Mhm.
Są firmy, które wytwarzają z tego, wysmażają, wytwarzają przekąski.
Z tego?
Tak jest, z tego. Czyli popularnie chipsy.
No ciekawe.
Tak jakby można było powiedzieć, coś jak chipsy, ale oczywiście chipsy są tylko ziemniaka.
Mhm, mhm.
My tutaj dajemy już takie mieszanki, takie receptury, które mają ten charakter prozdrowotny, czyli niska zawartość tłuszczu, niska kaloryczność, wysoka zawartość błonnika, e, wysoka zawartość białka, czyli wysokoproteinowe.
Mhm. No ciekawe.
E, no, w takiej formie Jak jedzie, to koszty transportu są optymalne.
No ale to jest tak pakowane?
Tak, nie, nie, nie.
Nie.
To w bagach albo w takich, no dwudziestoczterotonowy transport.
Wielki ten, no. No wiadomo, tak.
E, I e, no nie wozi się powietrza, bo z jednego samochodu pelety można mieć e, no trzydzieści samochodów snaki wysmażonych, nie?
No jasne, no to wiadomo. Mhm.
Wszystko tu idzie nam zgodnie z planem. E, jedynie co, to nam się opóźnia Enea operator.
O!
E, no niestety tutaj mamy problemy, e, bo od, no podpisaliśmy umowę przyłączeniową w marcu zeszłego roku i miało być wszystko gotowe w ciągu dwunastu miesięcy.
Z nimi macie problemy, tak? Tak.
No ale tutaj nie, no niestety z Eneą ciężko się dogadać, bo twierdzą, że
Nie udało się. Ale czemu? Co, co jest za No właśnie.
no,
No ale no właśnie, oni mają swoje argumenty zawsze.
mają zawsze swój argument, więc to jest taki jedyny znak zapytania, e, czy, czy nam e, w terminie, no właściwie to już nawet po terminie, ale skoro przemysł zaczynamy tutaj sierpnia, no to też tereny będzie
Umożliwią, tak? Przemysłowy, tak? No nie, no to
To będzie troszkę spokoju, bo tutaj nie
Zapłaciła dwa i pół miliona kary za, za to, że nie wybudowała fabryki.
Ale kupili i nie wybudowali, tak?
Nie wybudowali. No.
I nie, i nie mają zamiaru budować.
I nie mają zamiaru budować i te tereny inwestycyjne zamrożone stoją tego.
Czyli leżą. To,
sześćdziesiąt hektarów.
Wtedy, wtedy samorządowcy mieli taki pomysł, żeby to jednak jedną całą działkę szukać dużego inwestora, no i to.
no to nie. A nie chcą na przykład tego sprzedać, czy nie? No.
Dobra inwestycja, tak? Za dobre pieniądze.
No tak, jasne. Tak.
E, w każdym razie no, my, my się na to nie oglądamy. Tu jest typowo w strefie przemysłowej, w planie zagospodarowania, teren. E, no, władze samorządowe ze z panem starostą na czele liczą, że to będzie jakaś taka przyczynka do tego, że pojawiają się inwestorzy kolejni. Bo zawsze ten jeden, pierwszy, no pierwszy, czyli my mamy najgorzej, bo trzeba pokonać Eneę, trzeba pokonać gaz, a, a potem dokładnie, nie?
Kolejny. Pierwszy tak, tak, otwiera, nie? Otwiera, tak. A tu pierwszy ciąga, tak?
Reszta ma, ma łatwiej. No ale też gdzieś tam ta nasza bytność we Wschowie, ona się od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, to przed moim jeszcze urodzeniem historia, więc no jesteśmy tu związani, chcemy tak tutaj być, funkcjonować.
No, no to tak. Historia, historia.
A
Jak, jak to tu będzie wyglądało? To są linie jakieś takie?
tak, łącznie, żeby, żeby to przełożyć na skalę obrotu, żeby
No jasne.
a No i oczywiście dla nas to, to otwarcie jest na rynek nie tylko europejski, ale światowy.
No to przede wszystkim.
My w tej chwili można nawet powiedzieć, że te dwadzieścia pięć procent sprzedaży krajowej to tak do końca też nie jest sprzedaż krajowa, bo jeżeli to są koncerny międzynarodowe, które mają po całej Europie zakłady, również w Polsce, to dostawa do Polski jest tą krajową sprzedażą, ale negocjuje się kontrakty na przykład w Niemczech, tak, czy w Holandii.
No tak, no to oczywiste, jasne. No tak, to...
No ale to, to, to nie mamy z tym kłopotu. Uważam, że udaje nam się fajnie konkurować.
To było w nocy zacierane, nacinamy te posadzki i w poniedziałek będzie kolejny etap betonowania.
Sprawnie to idzie, sprawnie panu to idzie.
Tak? No ale to posadzka musi tak.
Ja bardzo się cieszę.
Bo to jest taki, jakby pan zaczął betonować, to nie można tego przerwać, bo to jest taka łączona, to już jest daj.
Sześć proszę, to do
A jaka będzie izolacja, to
Eee...
Żeby w takiej sytuacji, że trzeba będzie, nie wiem, robić tak tego?
No nie, no to już jest strasznie, to był skandal.
Może jeszcze powiem tak, no, miesiąc temu, jeszcze miesiąc temu, praktycznie niebycia złotym chlebem dla tych konkurentów e, francuskich czy hiszpańskich.
Byśmy mogli stawać do konkurencji po prostu takiej, tylko że
Tak, tak. No, na dzisiaj gdzieś tam nam się udaje, ale to jest wszystko oparte na takim zaufaniu naszych klientów do nas, że byliśmy do tej pory prawdopodobni, no ale standardów pewnych samą prawdopodobnością się nie wypełni, więc musimy te standardy e, no, zagwarantować takie, jakie, jakie są.
tak. Nie da się, nie, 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 to prawda.
E, szczególnie te takie wynikające z tych systemów certyfikacji żywności, bezpieczeństwa żywności.